Daria, tu nie ma ryb. Tu nie ma ryb. Tu jest jakby na warcie. Warta, gówno warta.
Ale Paweł, wszyscy łowią ryby, tylko ty nie łowisz, może coś jest nie tak.
Tu nie ma ryb, Daria.
A kto powiedział, że nie ma ryb? A co ci panowie cię chcieli?
Chcieli się zapytać, gdzie można zezwolenie uzyskać, żeby sobie połowić. I stwierdzili, że oni jakby mieli łowić tak jak ja, to by stwierdzili, że to jest szkoda czasu. Ja mówię, czemu?
Czemu?
Mówi, bo te ryby biorą przez pół godziny bardzo rano i bardzo wieczorem. Czy z czym się zgadzam akurat, ale czy to jest strata czasu?
Bieżnego to teraz to życzę powodzenia. Moim zdaniem byłoby szkoda czasu.
Mhm.
Może nie na ten kolor.
Teraz...
Bardziej na blachę.
A czemu tak szybko? Tam coś było. A czemu ty tak szybko wyciągasz tą wodę z tej wody?
No właśnie nie wiem, czy nie da szybko.
Może trzymaj tak, a nie.
O, jest ryba, ryba, mam rybę. Ty, mam rybę. Biegnij po podbierak.
Ale po co ja podbierać? Jak będę biegła po podbierak, to już drugi wchodzi.
Daria, mam rybę. Pokaż mi, gdzie ja mogę to odebrać, podebrać. Ty, ja pierdolę.
Nie wiem gdzie. Tam na dole? Nie wiem, tam coś pukło. Zrobię ci zdjęcie.
<laughs> Jakie emocje, ty. Ty, ja nie wiem, czy to nie jest coś dużego, małego.
To wędki może. Musisz tam przejść na dół.
A, duże. Ty, duże to jest. Ty, to jest... Ała, patrz. To jest to wielki szczupak.
Nie jest więcej, ja nie mam podbieraka.
Jest wielki szczupak. A!
Zerwał się.
Zerwał się, ja pierdolę, ale on był duży.
Ale znaczy, że coś jest. No trudno, no.
To był wielki szczupak.
A skąd wiesz, że się zerwał?
Może dlatego.
Ale było coś. Nie wiem, czy było duże, ale było. Jeszcze raz musisz rzucić, może znowu się złapie. Ale podbieraka nie mamy.
Nie mamy.
Ja się znowu złapie głupek.
Kurde.
No widzisz, one raz na jakiś czas skaczą. A może ty za szybko wyjmujesz to?
Było dobrze akurat. Ale to była taka 60, 70, taka dwa razy taka.
No już na pewno.
Niepoważnie, widziałeś, jak mnie ciągnął. Lolku.
A nie można było ją od razu do góry? Zerwałaby się. To ty z złego miejsca tego, bo jak ty nawet stąd nie jesteś w stanie tego podebrać. Może trzeba iść lepiej na to molo.
Tak, ale jajce, co właśnie mówiłem, że tu nie ma ryb i mi się <laughs> przypomniało.
Słyszysz?
Kurde, no.
No to źle.
Tutaj planowałem, do tego bym podszedł.
No ale jakbyś
Albo tam bym przyciągnął. Taka ryba, no.
Idź do mola.
Ty no patrz, widzisz to? Jak to?
Nie wiadomo, co to było, może to tylko była atrapa.